Perfekcyjne KST to jest takie, które ma mnóstwo pieniędzy na promocję i pokazuje się w mieście oraz poza nim także ludzie jakby chętnie, może nie chętnie, ludzie zauważają, że to się dzieje, ponieważ teraz dużo odbiorców jest takich, że nie szuka informacji, tylko oczekuje, że te informacje same do nich dojdą. No i skoro taki jest widz, to wydaje mi się, że na to się trzeba nastawić. A poza tym musicale. Dużo. Pięknych, najlepiej z Broadwayu.
Przyszłe KST powinny wychodzić bardziej w miasto, tak jak było to przy początkowych KST.
Wymarzone KST. To śmieszne pytanie, to chyba musiało być KST z samymi teatrami tańca. No, a jeżeli nie i muszę iść na jakiś kompromis, no to takie sztuki, które by poruszały prawdziwe problemy współczesnego świata. Nie klasyka, nie miłość, zdrada, zazdrość, tylko coś współczesnego.
Ciężko powiedzieć, bo tak naprawdę każde KST mnie zaskakuje i każde jest coraz lepsze, ale takie jakieś wymarzone, w moim osobistym odczuciu to takie, gdzie pojawi się na każdym spektaklu jako <laughs> widz. Ale myślę, że coś bardziej interaktywnego z publicznością. I tak ta interakcja jest super, bo są spotkania różne z aktorami, ale jakby to tak bardziej jeszcze podkręcić, to by było super.
Dla mnie takie warsztaty są bardzo ciekawe ze względu na spotkanie się młodzieży licealnej i słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Wspaniała rzecz, jestem absolutnie zachwycona. Przede wszystkim te warsztaty pozwalają wypowiadać się ludziom, którzy są uczuciowo związani z teatrem, nie zawodowo, ale właśnie uczuciowo, chodzą do teatru, oglądają sztuki, bywają, jak im się tylko uda, wejść na spotkania teatralne. I mogą tutaj się podzielić, a ponieważ jestem, jak widać, osobą wiekową, podzielić się wspomnieniami z czasów prehistorycznych, kiedy można było wejść bez biletu, kiedy można było posiedzieć sobie gdzieś tam na schodach na widowni i obejrzeć sztukę.
To jest dobry pomysł, jeżeli komuś zależy na tym, żeby dalej działały to KST, żeby to się cały czas rozwijało i żeby też usłyszeć jakieś wiadomości od ludzi, to to jest na pewno dobry pomysł. Tak, i na pewno też to odświeży pamięć o KST i przypomni, że to jest jednak bardzo ważna rzecz w życiu Kalisza, a dużo ludzi o tym nie wie i nie docenia tak w sumie tego.